Państwa, znowu się okazało, że znowu jedną osobę znowu dali do psychiatryka, narodowca. No i my teraz musimy się dowiedzieć, co jest, co się dzieje, że wysyłają ludzi, chyba to było w zeszły piątek, do psychiatryka. Nie wiadomo, czy ta osoba żyje. Więc proszę Państwa, yy, ona siedzi na Sobieskiego, prawdopodobnie będzie za, za niedługi czas akcja na Sobieskiego, więc po prostu będziemy niedługo demonstrować. Jedna w tym miesiącu, dlatego że miesiąc luty zawsze jest krótki bardzo. Ten, no, nawet nie wiadomo, czy żyje, bo są różne odgłosy. Ten, znaczy nie odgłosy, tylko ten, yy, różne głosy, różne plotki, więc proszę się przyjrzeć. Yy, I my chcemy akurat wiedzieć, czy ta osoba żyje, czy nie. Więc, więc następna demonstracja będzie jak najszybciej. To do usłyszenia i do zobaczenia.